Dlaczego koty kochają spać? Ludzie, którzy mają do czynienia z kotami, którzy są opiekunami tych kotów, wiedzą, że koty potrafią spać bardzo, bardzo dużo. Szczególnie te małe, ale te też, które są starsze. Ale te, można powiedzieć, w pełni sił również należą do zwierząt, które potrafią przespać bardzo dużo. To nie jest tak, że koty śpią sześć, osiem czy też dziesięć godzin dziennie. Koty potrafią spać czternaście szesnaście godzin dziennie, niekiedy w przypadku niektórych kotów nawet dłużej. Ale dlaczego koty tak kochają spać? I czy to jest coś, co jest im bardzo potrzebne, żeby były w takim stanie jak trzeba? Zapraszam do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Oceń, skomentuj, poleć. Teraz wróćmy do naszych bohaterów, czyli do kotów, które kochają spać. Dlaczego koty kochają spać? No nie tylko koty kochają spać, ja też kocham spać, tylko że w naszym przypadku, w przypadku ludzi jest to troszkę trudniejsze, ponieważ jednak mamy o wiele mniejsze możliwości. Niestety te osiem dziewięć godzin to maks i tak nie zawsze osiągane. Wracając do naszych kotów, oczywiście one kochają spać, ponieważ kiedyś i w przypadku niektórych kotów również dzisiaj było im to bardzo coś potrzebnego. Ponieważ koty należą do zwierząt, które są zwierzętami drapieżnymi i są tutaj bardzo sprawnymi drapieżnikami, więc to polowanie nie zajmuje im bardzo dużo czasu. Żeby zdobyć odpowiednią ilość pożywienia, to tak no, w porównaniu do tego, co my musimy przepracować, żeby zapewnić sobie wyżywienie, to one bardzo szybko sobie załatwiały tą sprawę, a pozostały czas, wyłączając szukanie kryjówki i pielęgnację, spędzały na wypoczynku, na regeneracji, na obniżonym zużyciu energii. Ponieważ sen to jest regeneracja, to jest odbudowanie sił, ale też czas, w czasie którego koty nie zużywają tyle energii, co w czasie jakiejś aktywności. I to jest niesamowicie ważna sprawa, żeby o tym pamiętać, że kot to zwierzę, które śpiąc nie traci tej energii. Nie tylko się regeneruje, nie tylko odbudowuje te siły, ale też w czasie snu jednak to zużycie energii jest niższe. Po co więcej się ruszać, po co mniej spać, jeśli wiązałoby to się z większą potrzebą polowania, zdobywania pożywienia. I oczywiście większość naszych kotów, chyba wszystkie nasze koty domowe, no już tego polowania nie potrzebują, ponieważ mamy w głowie to, że dostarczamy im odpowiednią ilość pożywienia, że te koty mają dostarczane bardzo duże, często za duże ilości tego pożywienia. No i one nie muszą polować, tylko żeby pamiętać, żeby zapewnić im odpowiedni poziom zabawy, to jak doskonale wiecie, jest im potrzebne nie tylko, żeby te zbędne kilogramy nie były łapane, ale też, żeby no, zapewnić im ruch, który spowoduje, żeby były i właśnie w kondycji odpowiedniej, ale też, żeby nie miały jakichś dziwnych pomysłów, które mogą skończyć się nie zawsze tak, jakbyśmy chcieli. Wybawiony kot to kot, który z mniejszym prawdopodobieństwem będzie sprawiał problem. I oczywiście nasze koty już nie potrzebują tak dużo regeneracji, nie potrzebują tak dużo czasu spędzać, marnując mniej energii, tylko że po prostu to lubią, po prostu tak jak w tytule to kochają, ponieważ sen jest dla nich czymś przyjemnym, jest odpoczynkiem, jest relaksem. I pamiętajmy, to nie jest tak głęboki sen w większości tego czasu, to nie jest tak głęboki sen, jak nam się wydaje. I to, że hałasujemy, krzyczymy do nich, to nic. Słuchy mają kot wybiórczy, o, koty mają słuch wybiórczy, o czym kiedyś porozmawiamy. I oznacza to, że kot mm, słyszy to, co chce często. I tak możemy go zaskoczyć, jak coś spadnie, wiele dźwięków mu przeszkadza, tylko że na przykład gdy usłyszy, że chcemy mu dać jeść, albo zaczyna się zabawa, wtedy nagle ten głęboko drzemiący kot, który na nic nie reaguje, nagle zaczyna reagować. Więc nasze koty, koty domowe już tak dużo snu teoretycznie nie potrzebują, tylko że często nie mają po pierwsze co robić, więc lepiej się położyć i spać, niż się nudzić. No to niestety też jest problem. No i po drugie, oczywiście taka natura tak wyewoluowały, że jednak dużo tego czasu spędzają na śnie, na regeneracji, na niemarnowaniu energii. No i tak pozostało. One się aż tak bardzo jeszcze nie zmieniły i myślę, że przez jeszcze wiele lat się tak bardzo nie zmienią. Pamiętajmy też, że ten sen z reguły nam nie przeszkadza oczywiście. My nie wymagamy od kotów, żeby były jakoś super aktywne, żeby większość dnia spędzały na, nie wiem, na ciągłej zabawie. Wręcz przeciwnie, często się wybiera koty, żeby tej zabawy było jak najmniej, żebyśmy jednak ograniczali no, ilość, można powiedzieć, tego czasu, jaki musimy im poświęcić. Czyli po prostu koty kochają sen, ponieważ mogą. No, nie o to chodzi, ale one uwielbiają ten sen, ponieważ on był przez tysiąclecia, dziesiątki tysiącleci bardzo im potrzebny. To był element, który pozwalał im na przykład przeczekać ten dzień, kiedy to polowanie jest trudniejsze, gdy tych ofiar jest mniej, gdy są większe zagrożenia. On pozwalał im, on pozwalał im się zregenerować, stracić mniej energii. No i to było coś dla nich ważnego. Ten kilkunasto nawet godzinny sen był po prostu czymś, co zgadzało się z ich strategią przeżycia. Tak to może nazwijmy. To jest coś, o czym warto pamiętać, że jednak ten sen jest czymś niesamowicie dla nich ważnym. A to, że go kochają, to oczywiście oznacza, że no, Takie przyjemne rzeczy się po prostu lubi, a sen jest jedną z tych um, przyjemnych rzeczy. Tak żebyśmy wiedzieli, że to nie tylko dla nas jest coś fajnego, chociaż na pewno znajdą się ludzie, którzy stwierdzą, nie, sen jest niepotrzebny, śpię sześć godzin, wstaję wcześnie, na tym polega odpowiedzialność, żeby wstawać o piątej rano i często tak jest, ale często ludzie rozumieją to przez zupełnie inny pryzmat. Nie, sen jest świetną sprawą, jedną z tych podstawowych rzeczy, jedną z podstawowych, jednym z podstawowych zadań, jakie musimy niejako robić. Tylko że nie zadanie, tylko coś przyjemnego. Więc kochają spać, ponieważ potrzebują tego snu i jest to dla nich przyjemne. To jest dla nich coś po prostu bardzo fajnego. To nie jest tak, że to jest coś dla nich, co będzie sprawiało im problemy, czy coś, co jest dla nich niefajne. Nie. Koty doskonale wiedzą, że ten sen to czas, kiedy jest fajnie, kiedy jest cieplej, kiedy właśnie można w jakimś miejscu się zabunkrować i jest idealnie. I tak, psy też kochają spać. Szereg innych zwierząt też kocha spać. Najczęściej mniej tego snu potrzebują zwierzęta, które no jednak mm, z różnych powodów, oczywiście, tutaj należy to zaznaczyć, no muszą dużo żerować, żerować, muszą dużo jeść, czyli zwierzęta roślinożerne, które na przykład ponad połowę dnia muszą spędzić, żeby dostarczyć sobie tego pożywienia więcej, ponieważ nie jest ono tak wydajne, jak to, co na przykład upoluje nasz kot. Więc nie budźmy kotów, zostawmy je w spokoju, niech one sobie spokojnie się spokojnie wysypiają. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Nie wiem, czy dziękowałem. Nie dziękowałem za to, że wspieracie. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy mnie wspierają. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy czy to poprzez Patronite, czy to poprzez postawienie symbolicznej kawy, umożliwiają dalsze istnienie tego kanału. Tak po prostu. Zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.